Widziałem, jak leciał, panie, tam co do słoneczka i zawadził o druty i uleciał ileś może dwa, trzydzieści metrów, jak huknął tak.
Huk był duży.
Oj, straszny.
Aha. I co pan sobie pomyślał, że co to się stało?
No. No co, no, no, rozbił się samolot, bo przecież widziałem go i walnął.
Aha, aha. Duży był płomień, tak?
Oj, straszny był, ponad sto metrów długości miał.
Aha. Ale poczuł pan też benzynę paloną, tak?
No bo to przecież, to jest u mnie chyba nie na benzynie, chodzi chyba na nafcie.
Paliwo lotnicze, tak.
Ta, paliwo lotnicze.
Aha. To czuć było, tak, że...
No, no ta, no bo to przecież się rozpłyniło to na wszystkie boki.
Aha. Te szczątki gdzieś pan widział, że one się rozleciały, tak? Na jakimś tam... Y...
No te kawałki to tylko leciały jak w powietrzu, tak.
Mhm. Próbował pan dobiec tam, że, że może kogoś tam ratuje, że to strach był, tak?
Nie, nie, nie leciałem tam, bo coś, co zrobię, nic nie pomoże tam już. Tylko stanąłem i patrzę, że bardzo duży płomień i dym był.
Mhm. I co, po, przyszedł pan do domu i, i dopiero za chwilę przyleciał jakiś helikopter, tak?
A
Czy...
nie, no teraz tu przyleciał ten helikopter, za parę minut był już.
Mhm.
Tam wylądował i on chyba dogasił to.
Pomyśli, pomyślał pan sobie, że co by się stało, jakby w domu uderzył?
Oj, nie daj Boże, panie. A jeszcze w mieszkaniu żona była w tym, w tym czasie.
Aha, aha.
No.
Nagle stamtąd nadleciał samolot pod kątem czterdziestu pięciu stopni, nad, bardzo, nad, bardzo nisko ziemi. Wykonał manewr w prawo, skręt. Wtedy nim tak troszeczkę szarpnęło. Wzbił się jeszcze troszeczkę do góry nad, nad te budynki i potem za tymi budynkami spadł już. Zobaczyliśmy w pierwszym, w pierwszym odczuciu zobaczyliśmy chmurę ognia, potem kłęby dymu. No i wszyscy polecieliśmy tam zobaczyć, czy, czy piloci żyją, czy się katapultowali.
Przed, przed zderzeniem było słychać jakieś zgrzyty, tak? Wyście słyszeli, że coś zgrzytało w silniku.
To znaczy, był, była dziwna praca silnika. No jednak to ten hałas, który, który praca tego silnika, no ciężko powiedzieć, co, co, co to było. W każdym razie on tak wykonał dziwną ewolucję, te silniki bardzo głośno pracowały, także ciężko powiedzieć, co na ten temat można tak myśleć, nie znając się na tym dobrze.
Przez chwilę mieliście wrażenie, że samolot w waszą stronę leci, tak? Bo on to po takiej granicy.
Tak, on leciał w naszą stronę, prosto na nasz dom. No gdyby nie skręcił, to no, walnąłby w nasz dom ewentualnie bardzo blisko nas.
Mhm. Jaka to mogła być wysokość tego samolotu w chwili, kiedy zobaczyliście go?
Wysokość mniej więcej takiego wysokiego drzewa. Tak jak tu widać, takiej topoli.
Tak? No, no.
Mhm. Tej topoli tutaj, która jest, która jest...
Tak, tak, tak. Nadleciał, stanął tak pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Chwilę, chwilę, chwilę tak w takiej pozycji stał, kilka sekund, gdzieś dwie trzy sekundy i potem wykonał manewr w prawo, szarpnęło nim, wzbił się jeszcze nad budynki i wtedy już doszło do katastrofy za budynkami na łące.
Bo to zrobiło duże wrażenie na całej rodzinie, bo trochę przestraszyliście się na pewno, że to mogło...
No wszyscy się przestraszyli, w dodatku, że były tu małe dzieci, prawda?
No, twoja matka zaczęła płakać.
Sam trzymałem, sam trzymałem córkę na ręku.
Ale od razu jak zobaczyliście ten samolot, to było widać, że coś jest nie tak, że tak czy, czy nie? Czy myśleliście, że to jest jakaś ewolucja?
Myśleliśmy, że to jest ewolucja, każdy krzyknął, że o Boże, jak nisko. No i nagle później rozbił się.